Ciąg osobowy z Warszawy Zachodniej do Gdyni Głównej Osobowej zwiększył opóźnienie do około 4688 minut i niniejszym uznany został za zaginiony. Zaginienie może się zwiększyć lub zmniejszyć. Na stacjach nie czeka maszynista ponury Sypie węgiel do dziury Do dziury Jadą cztery wagony i piąty doczepiony warstw W wagonie bigosem w na wionie Nam wionie Za ścianą warstw nas, warstw was, warstw wita Warstw wita nas, warstw wita was, warstw wita. wita nas, za Was, barski nas, barstki da nas, jedzie pociąg z daleka, nikt na stacjach nie czeka, a konduktor pijany obija się o ściany, o ściany, jedzie wagon pocztowy poczcia łopiec. Part was, part wita, part wita nas, part wita was, part wita, part wita nas, part wita was, part wita nas, part wita, part wita nas. Jedzie pociąg z daleka, śpią, to w swych budkach, leci wagon po to, że im...